Nominacje w tej kategorii po pierwsze otrzymał kabaret Ciach za sketch Polskie Śniadanie. Oto fragment.
Danka! Śniadanie!
Masz.
A mleko po co?
Pierwsza nominacja.
Państwo coś z tego zrozumieli?
Tak sądząc po twarzach, jarzą.
A, rozumiem.
Druga nominacja.
Bo ja nie.
Druga nominacja. Zoda za cały ten Majdan.
O.
Masz dreszcze?
Nie, tak żałuję, że wrócił do niej ten cały Majdan, mówię ci.
Myślisz, że miałeś szansę?
No a jak? Miałem, nie? No wiem.
Trzecia nominacja przypadła Euzebiuszowi Lucyferowiczowi, pseudonim Belzebub alias Buba, za wdzięk, grację i własną orientację. To postać, którą stworzyła formacja Châtelet. Buba.
Ciao, ciao, ciao a tutti, ciao. Raz, dwa, trzy, tup, tup, tup. <laughs>
Dobrze. Proszę pana, jak się pan nazywa, jak pan już przyszedł?
Euzebiusz Lucyferowicz. Pseudonim Belzebub. Mów mi bu, eba.
No i teraz przed nami ogłoszenie zwycięzcy w tej kategorii. Poproszę cię, Michale, o kopertę.
Jaką kopertę?
Kopertę, w której jest wpisane kto otrzymał.
A to Maciek ma kopertę.
A gdzie jest Maciek?
No, on zaraz przyjdzie. Ale ja muszę się z państwem podzielić taką refleksją, że jak oglądam te materiały, to wszystko, co ludzkie, zaczyna być mi obce. Nie wiem jak państwu, ale...
Maciek! Halo, Maciej.